Witam serdecznie. Lecimy z tematem dalej. Zaczynamy sobie od pojenia, bo tutaj już nam koncert w oborze się zaczął, a w południe już ich nie poiłem. Po ponad tygodniu pojenia trzy razy dziennie przechodzę na pojenie dwa razy dziennie. Pierwsze pojenie praktycznie taką samą ilością jak było dwa razy dziennie, może troszeczkę przygłodnieją, ale może to ich zmusi, żeby trochę chrupków podjeść. No tak kombinuję, eksperymentuję, nie wiem po co. Tak więc nie wiem, czy od kolejnej grupy cieląt nie będę robił tak jak robiłem poprzednio, czyli pojenie dwa razy dziennie i do tego Pektopro. To wydaje mi się u mnie najbardziej sprawdzonym rozwiązaniem. Z tym, że to Pektopro może będę tak stosował profilaktycznie tylko, tylko przez pierwsze trzy cztery odpojenia dla wszystkich. A jeśli będę widział, że u cieląt, które nie mają biegunki, to będę schodził z tego Pektopro, także będzie ono nam zostawać na wypadki właśnie jakichś biegunek. Ten mały już podaję. Kurczę, rozgadałem się, a chłopaki przecież głodne. No, tym dwóm na końcu, którym w ostatnim odcinku dawałem ten enterol na biegunkę, to już dzisiaj, dzisiaj tego nie będą dostawać. Kurczę, tam mi jakieś słomy naleciało do mleka. Aj, trudno. Tak więc już tego enterolu teraz nie dostaną. Dobra. Tu mi tej słomy trochę naleciało do mleka. I odpoję cielaki. I ten, tą pastę temu dam na samym końcu już obrządku. Skąd tej słomy mi tyle poleciało, to ja nie wiem. E, no, także on sobie wypije mleko, coś tam może podje i dopiero wtedy będę mu, mu dawał tą pastę do mordy. Ale o, już widać, on jest zapadnięty. Troszeczkę, wydaje mi się, że był bardziej. E, tak więc chyba idzie ku dobremu. Nie chcę też tak mówić, żeby nie zapeszyć, ale widzę po jego zachowaniu, że, że już jest zdecydowanie lepiej niż było e, wczoraj i przedwczoraj. Także bądźmy dobrej myśli. E, no i rano już po pojeniu mlekiem e, skubał sobie sianko, coś tam próbował musli podjeść, także, e, także no, no bądźmy dobrej myśli, tak jak mówię.
Bo z tym to chyba zareagowaliśmy w porę, bo już teraz widzę, że, że z powrotem wrócił do żywych, można powiedzieć. Mleczko pije elegancko i, i, i jest taki żywy właśnie. Coś tam sobie poje, musli poje sobie siana. Z tym sianem to też miałem robić początkowo taki eksperyment, że chciałem na samym musli ich dać najpierw. Ale koniec końców doszedłem, że przecież to są cielęta kupne, one i tak wcześniej były właśnie na tego typu paszy trzymane, tak mi się przynajmniej wydaje. Co innego, gdybym miał swoje cielaki, wiadomo, swoje krowy, wycielenia i tak dalej, no to wtedy można by było kombinować z takimi paszami stałymi. Natomiast tu wydaje mi się, że, że nie ma sensu tak kombinować, skoro to są cielęta kupne. No i koniec końców, jak już będę bogaty, może kiedyś taki dzień nadejdzie. Co ty robisz? Dobrze, że już skończył. No, koniec końców, jak już nam się ten biznes zacznie kręcić, e, to chciałbym już pomału kupywać chyba ciutkę większe cielaki, to znaczy dalej do odpojenia, ale nie takie czterdzieści pięćdziesiąt kilo, tylko już takie właśnie sześćdziesiąt osiemdziesiąt, e, czyli takie półtora miesięczne jakby były oczywiście, bo, bo nie wiem, co tam dostępnego jest, czy takie można kupić. Ale wydaje mi się, że taki towar jest już pewniejszy, bo na odsadki to raczej, no raczej nie wiem, czy będziemy wchodzić. Wiadomo, że wygodne, bo nie trzeba odpajać, ale z tego, co sobie liczyłem, to odpojenie cieląt, pomimo że jest przy tym troszeczkę więcej pracy zachodu i czasami zdarzają się upadki, to jeżeli wszystko idzie po naszej myśli, to odpojenie jest tańsze niż kupno gotowych odsadów. Teraz te się oczywiście będą doić. Idę zobaczyć im, jak tam woda. A poza tym nie po to będziemy cielętnik przerabiać, żeby później odsadki kupować. Wy tutaj macie tych chrupków pełno. To jedzcie. Wodę macie czystą, to pijcie. A nie się po siurach ciągniecie. Dziady. No i elegancko. Reprymendę i...
Teraz tamten tego dopadł, małego. Jak mnie to denerwuje, to jest najgorsze w całym tym, kurde, obrządku przy cielakach. Łażenie, nie duj go. Dobra, ja tu ich chwilę jeszcze przypilnuję i, i widzimy się nieco później. No i tak, musli mają pełno, to im nie będę sypał. Pozostaje wymyć wiaderka i bierzemy się za robotę przy dużych. Dobra, te oczywiście nie dojadły z rana. Kiszony. No i dzień dobry, witam. No i małymi krokami znowu zbliżamy się do wywalania gnoju. To już jakoś prawie miesiąc będzie, jak na tym stoją. Mapety. Aż karczycha sobie powycierały od tej deski. W sumie tym można by było już ściągnąć, ale z kolei ta deska jest troszeczkę wyżej i później jak będziemy tych przeganiać, to jest takie ryzyko, że ten czarny, e, to znaczy tutaj to wszystkie na uparciucha e, mogłyby przeleść. Także jak już się uporamy z tym całym Majdanem, z przeróbką tej obory, to tato coś tutaj kombinuje też wstawić taką rurę, jak jest właśnie w tym pierwszym wygrodzeniu tam w oborze. Także już zamiast deski będą tutaj elegancko rurki. No i z tego, co gadaliśmy, to chcemy zrobić tak, żeby te rurki były właśnie tam najniżej, bo tam będą najmniejsze cielaki. Tutaj ciutkę wyżej. No i, no i tutaj też będzie rurka i też będzie już troszeczkę wyżej, bo takie sztuki już będą stąd wyjeżdżać. One też już nie powinny niby tutaj stać według tego, co, co planujemy, bo te cielaki, które teraz kupiliśmy, no to kupiliśmy tak, no powiedzmy terminowo, tam pół miesiąca opóźnienia było, ale nie kupowaliśmy na, na jesień, czyli te cielaki z jesieni, które powinniśmy kupić, a ich nie kupiliśmy, to stałyby już tu, czyli te takie byłyby największe w tym naszym przybytku. Tak więc no te, te też już są tutaj <laughs> przerośnięte. Ale pomału, pomału. Zaraz będziemy mieli drugie wygrodzenie w, w oborze, więc tych już też się przegoni. Zresztą tych za miesiąc największych planujemy też sprzedać. E, więc znowu się miejsce zwolni i będzie można troszeczkę ich przestawić, także, także na uparciucha jakby zrobił wygrodzenie jedno w oborze dodatkowe, to które właśnie teraz kujemy żłób pod nie. Teraz takie moje wolne przemyślenia.
E, właśnie, jakbyśmy już zrobili to wygrodzenie tutaj, tych by już nie było, to te, co są pod wiatą, weszłyby tu. Te, które są największe w tamtej dobudówce, byłyby tutaj, a te w środkowej przegrodzie w dobudówce mogłyby pójść wtedy pod wiatę. Tak więc e, tak naprawdę tamte by mogły zostać za miesiąc same w dobudówce, w tej największej przegrodzie, bo te jeszcze będę odpajał. Także kwestia tego, jak, e, jak nam tutaj z tym pójdzie. E, dzisiaj mamy niedzielę, więc jutro bierzemy się dalej za ten żłób. E, także może to się jutro uda zlikwidować. E, wywalić tą, ten dwuteownik stąd, zacząć sobie też bielić tą ścianę. I, i dalej to już tylko e, wygrodzenie, bo poidło jest już tutaj gotowe, czeka, więc zostanie nam wstawić tylko wygrodzenie, e, ewentualnie jeszcze właśnie za, zagipsować ten filar, bo tutaj tato też tak elegancko to zrobił. E, położyć kafle oczywiście na tym stole. I, i, i myślę, że ten miesiąc czasu e, to, to, to powinno nam się udać to ogarnąć. Jeszcze jedna mała zmiana w żywieniu, ale to za chwilę. Ja biorę się za robotę. Deszcz pada, to kamerkę zostawiam w środku, bo i tak guzik będzie widać, bo mi zaraz zapada. No i wysłodeczki rozdane. A, o nie to. A zmiana w żywieniu polega na tym, że dajemy lejsy naszym byczkom. Mianowicie, mianowicie sprzątamy piwnicę. Trzeba to zutylizować. Kurde, kamerka w żarówkę prosto idzie. No. Trzeba te ziemniaczki wybrać. My ich dużo w sumie też nie jemy, więc tak jak widzieliście ostatnio, to znaczy jakiś czas temu posta, że już kopaczka też od nas wyjechała. No to już kończymy z ziemniaczkami nawet dla nas. Doszliśmy do wniosku, że w sumie wygodniej jest gdzieś tam od znajomego kupić sobie worek raz na miesiąc i mieć z głowy, niż właśnie się z tymi ziemniakami bawić po te parę arów. I tutaj już też odpowiem na komentarz, który padł, że źle robimy, że idziemy tylko w jednym kierunku, w sensie, że w bydło. Pod postem odnośnie kopaczki, sprzedaży kopaczki do ziemniaków to było. No i tutaj chcę wytłumaczyć, że jaki to kierunek, jak my tego sadziliśmy troszeczkę tylko, żeby dla nas było i bykom trochę odebrać, to jaki to jest kierunek. No, także kłopot z głowy, bo też tutaj się pieniądze w to się wrzucało, w te ziemniaki. Raz na jakiś czas, wiadomo, te sadzeniaki trzeba było kupić, potem gdzieś tam prysnąć, chyba że się chciało w ekologii, to to zarosło, to parcha dostało i tak.
Chyba, chyba nie ma sensu. Wiadomo, co swoje, to swoje. Jak ktoś lubi, to niech się bawi, ale my mamy z głowy. Dobra, to kroimy lejsy. I gra muzyka. Jak jedzą, to aż tak przyjemnie szumi. Uff, no i okej, kończymy obrządek. Tamtą resztówkę to już e, tak jak zawsze e, śruta, ścielenie i trochę kiszonki. Tak więc już tego nie nagrywałem. Pozostały nam na sam koniec dwie kwestie, e, czyli lekarstwo dla naszego pacjenta. Zaraz mu to wciśniemy w mordkę.
Osobom o miętkim serduszku mówię, że krzywda mu się nie dzieje, to dla jego dobra, bo to będzie troszeczkę wyglądać może agresywnie dla co niektórych, że mu taką tubę w mordę wsadzam, ale jak ludzie chorują na niektóre choroby, to leczenie też nie zawsze jest przyjemne. O. No, tak więc mu to zaaplikujmy. Fajnie, że stoi, że się jeszcze nie położył. Kręcę się tu już przy tym obrządku dobre czterdzieści pięć minut i jeszcze się nie kładł, tak więc yy, już jest jakiś mały sukces, bo zazwyczaj po tym pojeniu to właśnie yy, kładł się od razu i było widać, że tak tymi yy, nogami troszeczkę wierzga, że go coś tam yy, zaczyna po flakach boleć, natomiast teraz już tutaj widzę, że, że stoi, tak więc no kurde, trzymam za niego kciuki już chyba trzeci raz to mówię na tym filmie. Co mnie tylko troszeczkę martwi, że tak jak tutaj w tej klatce gdzieś tam widziałem jakieś gówienka, bobki, tak tutaj no słoma niby nie jest mokra, ale, ale gdzieś tutaj główien też za bardzo nie widać. Albo wdeptały, albo, albo drzyzdają. No trochę ulepiony ma ogon, ale suchy przynajmniej, czyli albo drzyzda tak daleko, że się nie brudzi, albo sra normalnie, bo ten jest ten elegancko, bo go, jego przyobserwowałem. Tak więc najbardziej martwi mnie teraz ten. Dobra. Lecymy cielaka. Cielaka chłopaka, chodź tu z tą mordką. Chodź tu, koleżko. Otwieramy paszczę. Trzeba mu to chwilę przytrzymać w mordzie, żeby on to przełknął. Parę gramów mi wypadło. Ale jak mu wstrzykiwałem, to czułem, że, że ma odruch ssania, więc coś tam mu na pewno poszło. Tutaj parę tych gramów jednak wyleciało. Już się oblizuje, czyli chyba przełknął. Albo zaraz wypluje. Dobra, udało się. Udało się. Też pół tuby na raz to troszeczkę było, także się nie dziwię, że tam troszeczkę nam tego wypadło. No ale trudno. Ale tylko troszeczkę. Dobra. Także widzimy się, kolego, rano. I mam nadzieję, że będzie z tobą wszystko w porządku.
Taki karmelek. No i druga kwestia, to jest jeszcze oborowe laboratorium. Było dużo pytań pod filmem z musli, że przydałoby się coś takiego zrobić dla preparatów mlekozastępczych. I też do mnie wiadomości prywatne wpływały na Facebooka, czy będę coś takiego robił. Tam nawet ktoś się ogłaszał, że mógłby mi w stanie jakiś preparat zaoferować. Także no ja tutaj będę starał się sam na pewno ogarniać wszystkie rzeczy, kupować, no bo trochę mi by było głupio, żeby za darmo swoje cielaki odpajać, tak więc no w mojej kwestii jest to, żeby sobie paszę zorganizować, więc preparaty będę kupował. I wystartujemy z tym chyba dopiero właśnie jak ten cielętnik będzie zrobiony, jak już wszystko będzie tak jak być powinno. I planuję to zrobić tak, jak kupujemy zawsze po sześć cieląt, to brać sobie dwa preparaty na raz, bo chyba tak będzie najlepiej, wtedy będą trzy cielaki na jednym preparacie jechać, żebyśmy też mieli, wiecie, grupę kontrolną, nie tak, że kupię sześć preparatów i każdego z sześciu cielaków będę odpajał osobnym preparatem, bo to nie będzie miarodajne. Najlepiej jakby właśnie tak jak teraz na Joserze jedziemy, na jednym typie odpajać jak największą grupę, to wtedy będziemy widzieć po całej grupie jak to wychodzi, a nie po pojedynczych sztukach. Tak uśrednimy sobie to, to. No mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Tak więc no tutaj minimum to wydaje mi się te trzy sztuki, bo z początku też myślałem, żeby robić trzy preparaty naraz, czyli po dwa cielaki na jednym preparacie odpajać przez cały czas. I tak co, co te trzy miesiące, co kolejną grupę byśmy sobie trzy preparaty załatwiali. Tak więc w ciągu roku, jak kupujemy cztery grupy, to dwanaście mlekopanów bym ogarnął i co trzy miesiące byłby odcinek z kolejnymi mlekami. Zrobilibyśmy sobie tam jakąś tabelę, gdzie byśmy stopniowo to uzupełniali, co te kolejne odcinki. Przykładowo jak to mleko się rozpuszcza, czy się wytrąca osad i tak dalej. I ogólnie jak cielęta po tym mleku się zachowują. No tutaj też, jak widzicie, do nas trafiają mieszańce zazwyczaj, tutaj jakieś simki, nie simki. No i właśnie takie cielaki jak ten nasz chorowitek, to też by troszeczkę zaburzały grupę, więc tutaj o to troszeczkę też się martwię, jakby to miało wyglądać. No natomiast do czego dążę? Fajnie by było patrzeć, jak na danym mleku cielęta przyrastają, czyli zważyć je na początku po, przy, po przywiezieniu, odpajać je przez te trzy miesiące i potem każdego cielaka przeważyć i byśmy procentowo widzieli, z jakiej wagi do jakiej doszły i moglibyśmy sobie to może jakoś porównać. Byłoby widać, czy na danym mleku przyrost oscylował w granicach kilkudziesięciu paru procent, natomiast przyrost masy na tym innym preparacie już by było to na przykład pięć procent większy, czy coś takiego dla trzech cielaków. Jeśli to by się potwierdziło, no to wtedy mielibyśmy jakieś tam rozeznanie, że faktycznie może wpływ na to miało mleko, a nie tylko genetyka.
Ale nie wiem, czy coś takiego mi wypali, bo jak uruchomimy tutaj ten nasz cielętnik, to do tego czasu wagi swojej na pewno mieć nie będziemy, więc raczej takie coś odpadnie. Oczywiście będziemy sprawdzać właśnie skład tego mleka i tak jak mówiłem, jak to mleko się nam rozpuszcza, jak wygląda i tak dalej, i tak dalej, czy chętnie piją, czy mają biegunki, chociaż z tymi biegunkami to różnie też bywa. No ale po przywiezieniu będę wtedy może już próbował pierwsze odpojenie bez Pektopro, takie delikatne odpojenie, bo to też cielaki z transportu, żeby mi się zaraz nie obsrały, więc trzy litry naraz to głupi pomysł, więc małymi dawkami zawsze zaczynam. No i byśmy wtedy patrzyli, jak po danym mleku się zachowują. Tak więc na sześć sztuk myślę, że dwa różne worki byśmy próbowali, więc wtedy na te cztery grupy rocznie osiem preparatów byśmy przetestowali, czyli przez te trzy cztery lata kupowania cieląt, no to parę tych mlekopanów by przez nas, przez nas przeszło. No i tutaj też mlekopany to nie jest produkt, który zmienia się co tydzień, co miesiąc, czy tam co parę miesięcy, tylko na przykład Josera Suprimil to mleko jest odkąd pamiętam i raczej też za chwilę go nie zlikwidują, więc raczej jak jakiś producent ma już coś opracowane, jakieś mleko, to tego się trzyma, więc jeśli zbadamy jakieś mleko teraz, to raczej za pięć lat w miarę może być to jeszcze aktualne, jeżeli chodzi o skład i tak dalej. No, to by było chyba na tyle. Troszeczkę się nagadałem. Widzę, że mu chyba nie posmakowało, bo tak chodził po klatce, chodził, a mu dałem tubę i, i stanął w miejscu, tak jak stał. Będzie dobrze, kolego. No, to będę obserwował, co z tym cielakiem. Raz na jakiś czas będę też nagrywał, co tam, jak tam i widzimy się w kolejnych filmach. Także dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.